Trzeba zacząć od tego, że nasze wykopaliska w Tel Erani są związane z wcześniejszymi badaniami w Tel El Farcha w Egipcie. Badania w delcie Nilu do czasu naszego tam pobytu wykazywały pewne relacje z południowym Lewantem, ale nigdy nie było to wykazane w sposób taki ostateczny i bezdyskusyjny. Nasze wykopaliska w Tel El Farcha pozwoliły na stwierdzenie, że relacje pomiędzy deltą Nilu a południowym Lewantem były rzeczywiście bardzo ożywione. W czwartym tysiącleciu to były dwa współpracujące ze sobą bardzo ściśle regiony. Do Egiptu sprowadzano między innymi miedź, oliwę, ale z kolei w tamtą stronę, czyli do południowego Lewantu, wysyłano przede wszystkim żywność, głównie mięso, zarówno zwierzęce, jak i ryb. I postanowiliśmy w związku z powyższym sprawdzić, jak to wygląda od strony południowo-lewantyjskiej. Wybraliśmy stanowisko Tel Erani, które ma długą historię badań. To jest duże stanowisko znajdujące się w północnej części Negewu. Stanowisko, które badali Izraelczycy w latach pięćdziesiątych, potem kolejne ich ekspedycje działały tam później, ale to jest duże stanowisko obejmujące kilkanaście hektarów, więc nie byli w stanie przeprowadzić badań wszędzie. Myśmy w dwa tysiące trzynastym roku uzyskali koncesję na badania w tym rejonie. Przeprowadziliśmy badania wstępne, potwierdziły z jednej strony wagę tego stanowiska dla epoki wczesnego brązu lokalnej w, w południowym Lewancie, a z drugiej strony pokazały, że rzeczywiście obecność egipska tam jest niewątpliwa i że rodzaj takiej faktorii handlowej, którą Egipcjanie założyli na miejscu po to, żeby zajmować się wymianą handlową i ewentualnie ściągać towary z Bliskiego Wschodu, szeroko pojętego, bo to był to rodzaj takiej, powiedzmy, miejsca, gdzie przesyłano towary z okolicy, posyłano je potem dalej do Afryki, czyli do, do, do delty Nilu. Te badania pokazały rzeczywiście w sposób nie budzący żadnej wątpliwości, że Egipcjanie tam byli. Dowodzą tego nie tylko pozostałości architektury, które są identyczne jak w tym samym czasie w Egipcie, natomiast bardzo różnią się od lokalnej architektury, ale przede wszystkim ich przedmioty codziennego użytku, wykonywane, na przykład ceramika wykonywana z miejscowej gliny, ale na wzór egipski, szczególnie charakterystyczne są tak zwane formy chlebowe, które były specyficznym dla Typowym wyłącznie dla Egipcjan sposobem wypiekania chleba. One w Egipcie są materiałem masowym, występują w, w tysiącach fragmentów na poszczególnych stanowiskach, natomiast w Erani odkryliśmy identyczne formy do wypieku chleba, które w lokalnej tradycji nie funkcjonowały. One są rzeczywiście czymś zupełnie innym. Teraz kolejny element to jest na przykład narzędzia krzemienne, które były wykonywane z lokalnego surowca, ale technikami egipskimi i tak dalej, i tak dalej. Obecność też przedmiotów drobnych, tak zwanych tokenów, świadczących o wymianie handlowej i o pewnym administracyjnym, powiedzmy, nadzorze nad tą wymianą handlową, identyczne jak na terenie Egiptu pojawiły się i na stanowisku Tel Erani. Także to wszystko pokazuje, że te relacje były bardzo ożywione i do pewnego momentu działało to na zasadzie, powiedzmy, wzajemnej i równoważnej współpracy. Natomiast pod koniec czwartego tysiąclecia, kiedy w Egipcie powstaje już państwo pierwsze na, na, na świecie, państwo przestrzenne, to zostało zdominowane już przez prawdopodobnie protokrólów, a później królów egipskich i oni nadzorowali tą, tą wymianę handlową. Potwierdzeniem tego pośrednim jest obecność charakterystycznych dla południowego Lewantu naczyń w grobowcach tych najważniejszych wczesnych władców egipskich na południu Egiptu, którędy to musiało przechodzić prawdopodobnie między innymi przez Tel El Farche i szło dalej na, na południe.
Znajdujemy się na głównym wykopie, który tutaj badania prowadzimy od dwa tysiące trzynastego roku. Było to nasze pierwsze miejsce, które w zasadzie rozpoczęliśmy badania, gdzie rozpoczęliśmy badania. W tym roku poszerzyliśmy znacznie obszar naszych, naszych poszukiwań. Prowadzimy też wykopaliska tutaj kawałek powyżej tego głównego wykopu, jak i, jak i poniżej. Głównym jakby celem tych, tych działań jest określenie dokładnej stratygrafii um, poszczególnych nawarstwień, czyli jak stanowisko zmieniało się przez lata, gdzie, jak powstawały nowe budynki, w jakim czasie, jaka była ich funkcja. Um, Także badamy rozciągłość praktycznie około tysiąca lat w tym momencie, w której centrum jest właśnie ten, ten pobyt, ten pobyt Egipcjan na stanowisku. I od dwóch lat prowadzimy też jeszcze jeden wykop, zlokalizowany około czterystu metrów tutaj za nami, gdzie rozpoznaliśmy w roku dwa tysiące osiemnastym pozostałości muru obronnego, który około, około roku trzy tysiące trzysta do trzy tysiące czterysta otaczał całą osadę. Naszym zdaniem, w świetle obecnych, obecnych znalezisk, jest to jedna z najstarszych tego typu umocnień znanych w ogóle tutaj z południowego Lewantu. Stąd nasze zainteresowanie tym, tym zabytkiem. Tak jak mówiłem, to już drugi sezon prowadzimy tam badania. Też chcemy dokładnie zrozumieć, jak wyglądała, jak ten mur wyglądał, jak był zbudowany, jak dokładnie go skonstruowano.